Witam serdecznie. Dziś mamy 19 dzień grudnia 2022. Stoją Świadkowie Jehowy. Mróz minus 10 stopni. Rano nie stali, a teraz po południu stoją. Taką mają wiarę w organizację Jehowy, tak ich wykorzystuje do swoich korzyści, aby głosili te strażnice. Są zwiedzone. Myślą, że Bogu służą prawdziwemu, a służą organizacji. Jehowa. Bo Bóg nie ma na imię Jehowa. Bóg ma na imię Immanuel, Chrystus. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Godzina jest 16:16. No i stoją, nikt nie podchodzi, marzną. To Kalemu już jest zimno, chwilę stoi, a świadkowie są zahartowani. Jak zrozumieją, jak byli wykorzystywani, to wtedy wyrzucą ten stojak na hasiok. Po co im taki stojak? Zresztą Chrystusa mamy mieć w sercu i kierować się Chrystusową miłością jeden do drugiego. Bóg jest w każdym człowieku. Jesteśmy stworzeni na obraz Boży, czyli miłość, sprawiedliwość, radość, cierpliwość, dobroć, łagodność, wstrzemięźliwość. Mamy pielęgnować w sobie owoce ducha, kierować duchem prawdy, nie Duchem Świętym albo Duchem Jehowy. Wszystkie religie nie służą Bogu prawdziwemu. To jest biznes, komercja, a wiara to jest co innego niż religia. Człowiek się przewrócił, wiadomo, jest Jest wypity. No i tak się tuła. No ale da radę, ogarnie się. Młody jest. W młodym ciele. Ma być Duch Chrystusowy. Mamy być prowadzeni Duchem Chrystusowym. A świadkowie Jehowy stoją, no pogadają sobie, poplotkują. I nie jest im zimno. No, mogłabym ich zaprosić do domu pod swój dach, ale tam stoi moja sąsiadka z parteru. Ania, jak była katoliczką, to mówiła dzień dobry, a teraz jak jest świadkiem Jehowy, to już nie mówi. O, młody się ogarnął, już idzie. Alkohol jest niedobry. Za dużo alkoholu. Wiadomo, trochę na krążenie to tak, ale jak za dużo, to nie. Alkohol rozbija rodziny, uśmierca ludzi, jest rozpuszczalnikiem dla mózgu, człowiek nie myśli. Dlatego wszystko badajcie, wszystko z umiarem, a co dobre, tego się trzymajcie. No, trzymamy się Słowa Bożego i wtedy Chrystus jest w nas. Jego spokój, miłość, radość. Cieszymy się z prawdy Chrystusa, że możemy się z nią dzielić, przekazywać, a chociaż wiemy, że za to nas nie lubią, prześladują. No, brat Bogdan przekazuje Słowo Boże, Zbyszek Prusinowski. Anioły głoszą, chcą wam przekazać prawdy Chrystusowe, a wy za to nienawidzicie. No, prawda jest bolesna. Jak ktoś był u świadków 30 lat i nagle się dowie, że Jehowy nie ma, to wiadomo, świat się wali. Ale to ten fałszywy świat zbudowany właśnie na kłamstwie, na obłudzie. I choćbyśmy 7 razy upadli, to Chrystus nas podnosi i budujemy dom duchowy na Chrystusie. Chrystus wczoraj, dziś, ten sam na wieki. Dzień dobry.
Dobry.
Błogosławię.